Święty Ambroży, święty Augustyn, święty Grzegorz Wielki. Trzech tutaj ich jest, a święty Ambroży to jest pierwszy z prawej. To jest doktor Kościoła. Są wszyscy doktorzy Kościoła. Teraz, kiedy to zostało namalowane? W 1738 roku przez naszych współbraci, ale kierował nimi włoski malarz Pedretti. Sprowadzili go Paulini z Włoch, żeby namalował takie piękne plafony tutaj. I on kierował tymi pracami. To są różne, bardzo piękne. Można by opowiadać i opowiadać, ale ten na środku przedstawia niebo. To jest niebo. Tu są różni święci, którzy leżą, siedzą na chmurkach, rozmawiają o mądrości miłości. A tutaj na środku jest taka pani. To jest bogini mądrości, rzymska bogini mądrości Minerwa. <clears throat> Tu jest taki napis łaciński w tłumaczeniu na polski. Mądrość uczyniła sobie dom. Bo mądrość uczyniła sobie tutaj dom. Bo w są same mądre książki, same mądre księgi. Ona się przegląda w lustrze, ale zamiast tego odbicia widzi gołębicę, symbol Ducha Świętego. Symbol Ducha Świętego. <clears throat> Gdyby pan chciał coś więcej wiedzieć, to mogę jeszcze powiedzieć, ale pana interesuje tylko właśnie ten Grzegorz Wielki
Święty Ambroży.
i święty Ambroży. Święty Ambroży. A dlaczego właśnie tutaj święty Ambroży jest patronem pszczelarzy? Wie pan? No ale niech pan, nie wie pan dlaczego?
No niech pan mówi. Nie.
No. Jest taka historia jego życia, że jak był małym chłopcem, maleńkim, niemowlęciem, leżał w kołysce, <clears throat> pewnego razu matka przyszła, bo w kołysce leżała na dworze, na zewnątrz. I na jego twarzy była cała kupa pszczół. Całe po prostu pszczoły. Myśleli, że umrze, że go pogryzą, że umrze. Żadna go nie ugryzła. <laughs> I wtedy już ci współcześni mówili, że on daleko zajdzie, bo żadna pszczoła go nie ugryzła. I z tego względu jest patronem pszczelarzy. Patronem pszczelarzy.
Ale też był słynny, jeśli chodzi o kazania, tak? Był doktorem kościoła i miał taką miodoustną wypowiedź, tak?
A to nie on.
Nie on. A, to już naśladownik.
To nie on.
A proszę mi powiedzieć, czy są tutaj w bibliotece pozycje piszące o pszczelarstwie albo o pszczelarstwie na Jasnej Górze sprzed lat, albo przyrodniczy dział ogólnie o nauka pszczelarstwa.
Nie, to znaczy trzeba by się było zapytać ojca Melchiora, archiwisty. W archiwum mogłoby coś być, ale tutaj nimi nie wiadomo, żeby coś były takie książki specjalne pszczelarskie. Tu są książki medyczne.
Medyczne.
Medyczne książki.
No ale na pewno w medycznych
Ale może w tych medycznych coś być, to trzeba byłoby <clears throat> zapytać się bibliotekarza, ojca Jarosława, i on tam jest zorientowany, to może by powiedział, bo w medycznych, w tym dziale medycznym może coś być o pszczołach, że jako lek po prostu, jako lek.
jako lek, jako tak.
To trzeba było sprawdzić. To już nie ja, tylko bibliotekarz. Jest katalog ksiąg bibliotecznych. Tam za ścianą jest nowa biblioteka. <clears throat> Tam są książki nowe, a tutaj są książki właśnie te stare. Natomiast tam, w tym budynku za oknami jest czytelnia, która jest dostępna także dla ludzi świeckich. Tam można wejść i tam są katalogi ksiąg starej biblioteki i nowej biblioteki.
Na parterze. Tu na parterze naprzeciwko muzeum.
Tam się wchodzi, jak się wchodzi do punktu sanitarnego,
Z dziedzińca, od dziedzińca, gdzie jest punkt sanitarny.
to tam się wchodzi potem na piętro i tam jest na pierwszym piętrze duża sala. I tam można by też pójść i zapytać się tego pana, który tam pracuje i tych pań, które tam pracują, żeby w katalogu można było poszukać w księgach medycznych.
Albo przyrodniczy jakiś może. Bo tu nie ma działu przyrodniczego jakiegoś, nie?
To nie ma, nie ma.
Nie ma.
To są tylko te księgi medyczne. Tych ja przypuszczam, nie jestem pewien, przypuszczam, że tutaj może coś być o pszczołach.
Że może być.
Może coś być. Nie jestem tego pewien. Natomiast tu jest 18 działów. Paulini interesowali się różnymi książkami. <clears throat> Jest na przykład matematyka, fizyka. Tam jest prawo, poezja, historia.
Historia.
Także można by dużo, dużo opowiadać tutaj.
Teologia.
Bardzo proszę. Jeszcze 5 minut.
Futerały zostały wykonane w latach 1756-1762 Projektował je taki <clears throat> nasz ojciec przeor ówczesny Albin Dworzański, oglądał księgi, projektował, a wykonywał świecki pan z Częstochowy, nazywał się Mateusz Bryl. 6 lat pracował, wszystkie futerale wykonał. No i ile tu może być tych futerałów? Jak pan myśli? W jednym futerale może być jedna książka, dwie, trzy albo więcej. 2405, 2405 futerałów.
Ponad 100 na dział gdzieś, nie? Futerał.
18 działów, 18 różnych działów. Tu najważniejszy dział to jest dział Pisma Świętego. To są komentarze Pisma Świętego, teksty Pisma Świętego w językach hebrajskim, greckim, staropolskim i niemieckim. Niemieckim. Ale jak pan tutaj jest, to coś panu pokażę ciekawego, mianowicie kserokopię podpisów różnych osobistości, które zwiedzały Jasną Górę. Car Mikołaj I. Oryginalne księgi z podpisami znajdują się w archiwum, ale ojcowie Paulini postanowili zrobić kserokopię niektórych podpisów sławnych ludzi i umieścić w jednej księdze. To są kserokopie podpisów od 1625 roku do 1979. Ale takie najciekawsze. Mianowicie, zaraz, zaraz zobaczymy. Piłsudskiego. O, Józef Piłsudski był tutaj.
Proszę.
W 1921 roku się podpisał.
I to było święto jakieś, szczególna data była, tak?
Nie, no przyjechał podziękować za cud nad Wisłą, nie?
Super.
Przyjechał podziękować. I tutaj na przykład mamy Ignacy Mościcki, o, 1930 rok.
Pięknie.
Ale był tak w czasie wojny tutaj zwiedzano. Niemcy tutaj zwiedzali bibliotekę. W czasie wojny pod jednym z tych stołów był ukryty przez kilka miesięcy na początku wojny obraz Matki Bożej. One mają, później odkryję to, zobaczymy. I Niemcy zwiedzali te stoły, spodobały im się, chcieli je zabrać, ale nie mogli ich wynieść, bo one się nie zmieszczą ani przez drzwi, ani przez okno, bo zostały zrobione tutaj na miejscu. To ich uchroniło. Kiedy się ojcowie Paulini dowiedzieli, że Niemcy się interesują stołami, chcieli Chcą ją zabrać, no to w nocy wynieśli obraz ukryli w innym sekretnym miejscu. Tu jest na przykład generał Frank z żoną, to jest 40 rok, Heinrich Himmler, a nawet Adolf Hitler tutaj podpisał się, ale innym nazwiskiem. Jest taka notatka, według świadectwa oprowadzającego Paulina jest to podpis samego Hitlera, który incognito zwiedzał Jasną Górę. Niby ten. Ale czy to prawda? No, nie wiadomo do końca. Jasna Góra była wyzwolona w 1945 roku w styczniu i